Dzień dobry kochani, znajdujemy się po wschodniej stronie zabytkowego pasa startowego lotniska Rakowice-Czyżyny. Jak Państwo widzicie, wycinka drzew już się rozpoczęła dzisiaj o poranku. Jak poinformowali nas okoliczni mieszkańcy, piły zaczęły pracować już około godziny w pół do siódmej rano. Ja dostałem informację od jednego z okolicznych mieszkańców. On zapytał wykonujących te wycięcia, czy mają stosowne zezwolenia. Oni mu te zezwolenia okazali, ale okazało się, co sprawdziłem, że numery działek to były zupełnie inne niż tutaj, więc nie bardzo wiem, na jakiej podstawie te wycięcia się tutaj odbywały, a ciągle ten teren znajduje się pod opieką konserwatorską.
Mieszkaniec wykonał zdjęcia dokumentu, którym posługiwali się wykonawcy wycinki. Jak z nich wynika, marszałek województwa małopolskiego zgodził się na wycinkę na początku kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, a więc prawie dwa lata temu. Z trzydziestu pięciu drzew i dziewięćdziesięciu ośmiu metrów kwadratowych krzewów zgodzono się na wycięcie, uwaga, tylko trzynastu drzew. I to drzew rosnących, uwaga, na działce dwieście osiemdziesiąt łamane przez trzy. Ta działka prowadzi od ulicy Florera wzdłuż chodnika i ścieżki rowerowej biegnącej wzdłuż ulicy Stella-Sawickiego. Co ciekawe, prace wycinkowe były prowadzone wzdłuż drogi technicznej między klubem studenckim Kwadrat a garażami oraz wzdłuż północnej krawędzi pasa, czyli w zupełnie innych miejscach niż wykazano w tym zezwoleniu. Rozesłałem więc zapytanie do Zarządu Zieleni Miejskiej, Wojewódzkiego i Miejskiego Konserwatora Zabytków oraz Wydziału Kształtowania Środowiska, czy wiedzą o prowadzonych pracach i czy są na nie wydane stosowne zezwolenia, czy to miasta, czy to konserwatora zabytków. Zarząd Zieleni Miejskiej odesłał moje zapytanie do Małopolskiego Centrum Nauki, a następnie poinformował, że za pracę odpowiada Zarząd Dróg Miasta Krakowa. Rzecznik Wojewódzkiego Konserwatora odesłał mnie do Miejskiego Konserwatora Zabytków. Z kolei Miejski odesłał do Wojewódzkiego. Ponieważ poczułem się odsyłany od Annasza do Kajfasza, oba urzędy konserwatorskie wzajemnie wymieniłem ich mailami. Wysłałem również prośbę o informację w tej sprawie do rzecznika prasowego Zarządu Dróg. Do chwili montowania tego materiału nie otrzymałem odpowiedzi.
Z coraz niestety mniej zielonego terenu zabytkowego lotniska Rakowice-Czyżyny, Sebastian Kolemba, telewizja B W I P.